Odcinek trzydziesty pierwszy, a w nim zbiór cebuli i zbiór jalapeno. A dzisiaj zbieramy cebulę na sąsiada złodzieja, czyli nasz jeden z głównych produktów, które mamy w portfolio już od początku istnienia rykowiska. Cebula odmiany wolska. Warunki są na tyle sprzyjające w tym sezonie, że cebula jeszcze nadal jest w gruncie, więc wyrywam tylko te, które są, których szczypior jest już uschnięty, a te, gdzie jest w pełni zielony, to pozostawiam jeszcze, aby sobie spokojnie dorosła i lepiej się przechowywała. Potem oczywiście trzeba całą cebulę obrać i mocno prażyć przez kilka godzin w garze. Do sąsiada złodzieja będzie nam potrzebna również cukinia, najlepiej taka młoda jak ta. Do sosu rozmarynowy hasz będziemy potrzebować sporo jalapeno, więc dzisiaj robimy pierwszy zbiór z uprawy polowej. Na krzaku jeszcze zostaje mnóstwo owoców, mam nadzieję, że pogoda pozwoli również im urosnąć, a niektórym nawet może dojrzeć do koloru odmianowego. A po czym poznać, że jalapeno nadaje się już do zbioru? Po tej części szypułki. Jeżeli ona zaczyna zdrewniać, pojawia się takie jakby wyschnięte, wyschnięta część, to znaczy, że jalapeno jest już w najlepszym czasie do zbioru. Oczywiście mówimy o tym zielonym jalapeno, bo jak je zostawimy, no to oczywiście ono dojrzeje i w zależności od odmiany będzie miało kolor czerwony, żółty albo pomarańczowy, albo czekoladowy. Też już takie są. Czas leci bardzo szybko, nawet tutaj na wsi. Dopiero co wsadzałem tutaj maluteńkie sadzonki, a dzisiaj właśnie zbieram plon. Tego czas leci bardzo szybko. Nie zapominajmy o tym. Zbiory już się zaczęły, więc obserwuj ten profil, żeby nie przegapić kolejnego etapu. Następny odcinek już za tydzień.
This is real.